Cześć, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Moi drodzy, dzisiaj oglądniemy sobie serię minifigurek kolekcjonerskich związanych z filmem Harry Potter, numer katalogowy 71022. Zapraszam. Seria minifigurek kolekcjonerskich z Harry Potterem oraz fantastycznymi zwierzętami została wydana w 2018 roku. Jest to, moi drodzy, film numer 27, jeżeli chodzi o minifigurki kolekcjonerskie na moim kanale. W całej kolekcji otrzymywaliśmy 16 minifigurek związanych właśnie z filmem Harry Potter i kolejne 6 minifigurek związanych z filmem Fantastyczne Zwierzęta. Z tyłu na ulotce oczywiście mamy kilka informacji, jak składać bardziej skomplikowane minifigurki. Mam całą tą serię minifigurek, więc zaraz się jej przyglądniemy, aczkolwiek ci, co chcą dokładnie, jeżeli jaki był rozkład w pudełku, jak też w każdej przegródce mogliśmy znaleźć minifigurki, no to zapraszam tutaj do odwiedzenia kolejne 3 części filmów, w których otwierałem cały boks, jeżeli chodzi o właśnie tą serię minifigurek. Tak jak widzicie, ulotka, jak i saszetka i cały karton zbiorczy był w kolorze takim niebiesko-granatowym. No i zobaczmy teraz, jak prezentują się poszczególne postacie. Figurka z numerem 1 przedstawia postać Harry'ego Pottera. No i mamy tutaj postać wraz z jego sową Hedwigą z brązową różdżką. To co fajne, to każda z różdżek występuje w każdej saszetce jako dwie sztuki. No i mamy postać Harry'ego Pottera w stroju Gryffindoru, w jego czarnej szacie, z tyłu również nadruk kaptura. W ręku, jak widzicie, umieściłem mu białą sowę Hedwigę. Druga z minifigurek, Hermiona Granger, występowała również w ilości 3 sztuk w opakowaniu. No i mamy tutaj Hermionę wraz z jej kotem, brązowe włosy i podobnie jak Harry Potter, czarna szata Gryffindoru. Tutaj słuchajcie, jako ciekawostka, po raz pierwszy właśnie zarówno w figurce Harry'ego, jak i Hermiony Lego zastosowało krótkie, ruchome nóżki. Kolejna z minifigurek numer 3 to Ron Weasley i również występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym i podobnie jak Hermiona i Harry, również i Ron ma czarną szatę Gryffindoru, w ręku trzyma różdżkę, a w drugiej jego szczura parszywka, ruda fryzura i uśmiech na twarzy minifigurki. Kolejna z minifigurek numer 4 to Draco Malfoy i również w ilości 3 sztuk w całym opakowaniu mogliśmy go znaleźć. Mamy tutaj minifigurkę z zieloną miotłą i brązową różdżką. Również słuchajcie, Draco ma pelerynę w zielonym kolorze, peleryna wykonana z miękkiego materiału, no i również tutaj Lego, słuchajcie, zadrukowało plecy minifigurki. Trochę szkoda, że już do tej minifigurki dali standardowe, krótkie, białe, nieruchome nóżki. Dodatkowo na wyposażeniu Dracona mieliśmy również złoty znicz, który był nowym elementem w 2018 roku. Kolejna z minifigurek numer 5 występowała w opakowaniu w ilości 2 sztuk. No i mamy tutaj, moi drodzy, blond figurkę, którą jest Luna Lovegood. W ręku trzyma niebieską płytkę, która jest nadrukiem, brązową różdżkę, fioletowa sukienka. No i słuchajcie, również tutaj, jeżeli chodzi o spódnicę, jest ona wykonana z materiału, ale Lego pokusiło się o zrobienie tej postaci ruchomych niebieskich nóżek, co możecie zobaczyć, że minifigurka może jedną nogę trzymać na przykład z tyłu. Dodatkowo Luna Lovegood występuje w dwóch malowaniach twarzy. Jedno, które widzicie aktualnie, i drugie przedstawiające Lunę w okularach. Kolejna z minifigurek numer 6 to Neville Longbottom i również i on występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Neville trzyma w prawej ręce mandragorę, a w lewej różdżkę. Dodatkowo na wyposażeniu ma garniec. No i Neville występuje w dwóch malowaniach twarzy. Pierwsze, które widzicie aktualnie, ukazujące zdziwioną, głupkowatą minę Neville'a, i drugie, na którym Neville ma zmrużone oczy, pewnie w momencie, kiedy wyciągnął mandragorę z donicy. Kolejna z minifigurek numer 7 to Cho Chang. Występowała w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Mamy minifigurkę, długie czarne włosy, brązowa sowa, brązowa różdżka, materiałowa spódnica. No i również i w tej minifigurce Lego zastosowało ruchome krótkie nóżki w szarym sweterku i białej koszulce nadrukowanej pod nim. Z tyłu również na dole delikatny nadruk biało-czarnych pasków. Figurka numer 8, Dean Thomas, występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Mamy postać czarnoskórego Deana Thomasa, również ruchome nóżki, nadruk bordowo-żółtego szalika Gryffindoru przechodzący również i na te ruchome nóżki. Z tyłu również nadruk kaptura, jego szaty, w ręku trzyma flagę Gryffindoru. Moi drodzy, jeżeli chodzi o flagę, jest to, słuchajcie, nadruk, a nie żadna naklejka. No i w drugiej ręce u Deana możemy znaleźć różdżkę. Figurka numer 9 to Lord Voldemort i jego również w ilości 3 sztuk mogliśmy znaleźć w całym opakowaniu. Jeżeli chodzi o dolny element szatu, no to tutaj Lego zastosowało taki bardziej półokrągły ten element. Jeżeli chodzi natomiast o węża, jest to nowy element na 2018 rok. No i mamy tutaj postać Lorda Voldemorta w zielonej szacie. Jeżeli chodzi o tył, no to niestety tutaj Lego nam go nie nadrukowało, natomiast z przodu mamy tylko delikatny nadruk ukazujący zapięcie tej szaty, w ręku biała różdżka. Kolejna z minifigurek numer 10 to Zgredek, występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. No i mamy tutaj skrzata. Jeżeli chodzi o główkę, jest ona wykonana z odlewu gumowego, piaskowe szaty, również z tyłu nadrukowane jakimś poplamieniem. W ręku trzyma dziennik Toma Riddla z nadrukiem, który imituje przebicie przez kieł bazyliszka. No i słuchajcie, w środku tutaj Zgredek ma skarpetę, którą dostał właśnie w tym dzienniku od swojego pana. Figurka numer 11 to profesor Trelawney, no i występowała ona w ilości 2 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Jest to chyba moim zdaniem jedna z najbardziej dokładnie i najbardziej szczegółowo nadrukowanych minifigurek, jeżeli chodzi o tą serię właśnie minifigurek kolekcjonerskich. W ręku trzyma świetny atrybut w postaci tej nadrukowanej filiżanki. No i zobaczcie na to bogate zdobienie zarówno torsiku, jak i dolnego elementu, który imituje szatę profesor. Również chyba nowym elementem jest nakrycie głowy wraz z tymi włosami. Świetnie wykonana minifigurka. Figurka numer 12 to Cedric Diggory. Występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. No i chyba dzięki temu pucharowi turnieju trójmagicznego była to minifigurka, którą najłatwiej z całej serii można było wymacać w całym właśnie opakowaniu. Mamy tutaj Cedrica z napisem Diggory na plecach, w żółto-czarnej bluzce, szarych spodniach, po bokach nadruki dwóch żółtych lampasów, w ręku trzyma różdżkę oraz wspomniany właśnie puchar. Figurka numer 13 to profesor Flitwick, no i również i ta figurka występowała w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Mamy profesora na krótkich nóżkach. Znowu szkoda, że LEGO nie dało tutaj tych ruchomych nóżek panu profesorowi. Jeżeli chodzi o tył, bez nadruków, natomiast mamy tutaj materiałowe wykończenie fraku, pod spodem kamizelka oraz koszula w paski, w ręku trzyma tubę, przez którą wiemy, jak pan profesor rozmawiał, oraz brązową różdżkę. Kolejna z minifigurek numer 14 to Szalonooki Moody, występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym i również mamy tutaj postać dość bogato ozdobioną nadrukami zarówno na torsiku, jak i na nóżkach. Zobaczcie, zarówno z przodu, jak i z tyłu. LEGO nie poskąpiło nadruków. No i mamy tutaj, słuchajcie, aż 4 dodatkowe akcesoria. Jedno w postaci laski Szalonookiego, drugie akcesorium to jego różdżka, trzecim z akcesoriów jest buteleczka, brązowe włosy, które przemieniają Szalonookiego bodajże w Bartiego Croucha. Moi drodzy, figurka numer 15 to Harry Potter w piżamie i w pelerynie niewidce. Występował w ilości 2 sztuk w opakowaniu zbiorczym. No i mamy tutaj Harry'ego Pottera właśnie we wspomnianej pelerynie niewidce, która jest wykonana z materiału. Jest ona nowym elementem. Jeżeli chodzi o minifigurkę, no to ma ona krótkie, nieruchome nóżki, ale jeżeli chodzi o torsik, jest on nadrukowany, jak widzicie, niebieskimi paskami piżamy. Również pod spodem peleryna jest wykonana nadrukami gwiazd, księżycy i innych tego typu kształtów. Ostatnią, 16. z minifigurek związaną właśnie z serią Harry Potter jest Albus Dumbledore, którego również mogliśmy znaleźć w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. W ręku trzyma różdżkę oraz miskę, która symbolizuje myśl odsiewnie. Na głowie niebieska czapka, niebieskie szaty, z tyłu bez nadruku, no ale przód tutaj LEGO nie poskąpiło nam nadruków zarówno szat, jak i płaszcza tej postaci. Długa siwa broda oraz długie siwe włosy. Tak właśnie przedstawiał się Albus Dumbledore. I moi drodzy, pierwsza figurka i równocześnie 17 to Newt Scamander. Występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Jeżeli chodzi o nowe elementy, no to mamy tutaj niuchacza i walizkę, która jest zupełnie nowym elementem. Otwierana, możemy do niej wsadzić różne elementy. Jeżeli chodzi o postać, jest to Newt Scamander, związany właśnie z filmem Fantastyczne Zwierzęta. Niestety nie oglądałem tego filmu, nie powiem Wam nic na temat tej postaci. Tak jak widzicie, jest on w jakimś granatowym płaszczu, kamizelce i białej koszuli. Kolejną minifigurką numer 18 była Tina Goldstein, którą również mogliśmy znaleźć w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. W ręku trzyma hot doga. Ciekawym elementem jest tutaj kiełbaska w ciemno-bordowym kolorze. Figurka występowała w dwóch malowaniach twarzy. Jedno, które widzicie aktualnie, i drugie, które nieznacznie różni się od poprzedniego. Jeżeli chodzi o tył, ma on jedynie delikatny nadruk przeszyć tej marynarki. Kolejna z minifigurek numer 19 to Jacob Kowalski. Występował w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. Minifigurka ma szare spodnie bez nadruków, marynarkę w kolorze również ciemnoszarym, niebieska kamizelka, biała koszula i krawat w jakieś białe grochy. Minifigurka ma, moi drodzy, walizkę również z tego nowego odlewu i w środku w walizce znajdziemy dwa ciasteczka. 20. figurka to Queenie Goldstein. Występowała w ilości 3 sztuk w opakowaniu zbiorczym. W ręku trzyma różdżkę oraz bagietkę, czy jakieś ciasto francuskie, granatowa sukienka, przechodzące nadruki również na nóżki minifigurki i czarne nadruki imitujące buty. Figurka numer 21 to Credence Barebone. Występował w ilości 2 sztuk w opakowaniu zbiorczym, również szare spodenki, marynarka w kolorze czarnym, z tyłu bez nadruków, czarne włosy, w ręku trzyma jakieś wydanie magazynu Witches, chociaż mogę się mylić, bo tak jak mówiłem, nie oglądałem filmu. No i minifigurka ma dwa malowania twarzy, jedno i drugie, które ukazuje minifigurkę prawdopodobnie po jakiejś przemianie. I moi drodzy, figurka numer 22 to Percival Graves. Występował w ilości jednej sztuki w całym opakowaniu zbiorczym. Mamy tutaj minifigurkę w czarnym płaszczu, w czarnej kamizelce, również nadruki, zobaczcie, z tyłu. Jeżeli chodzi o włosy, no to jedne, które widzicie aktualnie, ma na głowie założone i drugie włosy w kolorze białym postarzają nam naszą postać. I moi drodzy, omówiliśmy kolejną serię minifigurek kolekcjonerskich, numer katalogowy 71022, seria z 2018 roku. Jak widzicie, zawierała ona 22 minifigurki, no i była to chyba najliczniejsza seria, jeżeli chodzi o serię minifigurek kolekcjonerskich. A tak seria minifigurek prezentuje się, moi drodzy, w ramce. Jeżeli macie którąś figurkę z tej serii, napiszcie w komentarzu, którą, piszcie w komentarzach, która najbardziej się Wam podoba. Jeżeli film Wam się podobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia, cześć!